Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Agnieszka i to jest drugi odcinek z serii Frywolitka. W ostatnim odcinku mówiliśmy, jakich narzędzi potrzebujemy, żeby zacząć robić frywolitkę, a w tym odcinku chciałabym powiedzieć i pokazać Wam, jak zrobić pierwsze oczko frywolitkowe. Więc wszystkich zainteresowanych zapraszam do oglądania. A więc w tym odcinku nauczymy się, jak robić nasze pierwsze oczko. Do tego celu potrzebujemy jedno czółenko z nawiniętą nitką. Chwytamy nitkę, końcówkę nitki w dwa palce. W ten sposób owinia, obwijamy nitkę od tyłu dookoła i chwytamy taką pętelkę. Końcówka jest tutaj, my ją przytrzymujemy w ten sposób. Nitka wygląda mniej więcej tak. I wtedy nitka zawsze trzymamy czółenko dwoma palcami w ten sposób. Nitka zawsze idzie od tyłu. Nawijamy nitkę, odwinę troszeczkę, nawijamy nitkę na dwa palce w ten sposób. Czółenko wsuwamy pod górny palec, nitka ześlizguje się z czółenka i wtedy przesuwamy czółenko pod dolnym palcem. Nitkę nawiniętą na rękę lewą, tą, trzymamy niezbyt ciasno, tylko luźno. Wtedy nitkę prowadzącą z czółenka naciągamy i w ten sposób wiąże nam się pierwsze oczko. Przytrzymujemy palcami. Druga część parki. Bierzemy czółenko, nitka od tyłu, wsuwamy pod najpierw nitkę pod kciuka, czółenko się zsuwa i jak tylko się zsunie, wracamy górną częścią, czyli przeprowadzamy pod palcem wskazującym. I znowu tą nitkę poluźniamy leciutko, tą nitkę naciągamy, także i palcem tutaj tym bierzemy, po prostu naciągamy to oczko, żeby splot był zwarty. I sprawdzamy po każdym elemencie, sprawdzamy, czy ta nitka jest ruchoma, bo ta, na tej nitce pracujemy. Jak ją ciągniemy, oczko się zmniejsza. Jak ją otwieramy, oczko się zwiększa. Próbujemy jeszcze raz. Trzymamy nitkę. Nadal tutaj w palcach trzymamy już zrobione dwa elementy. Najpierw bierzemy nitkę, nawijamy na palec, na dwa palce w ten sposób. Nitkę przeprowadzamy pod palcem wskazującym. Ono ześlizguje, nitka się z czółenka. Wtedy wracamy dołem. Tą nitkę na ręce lewej trzymamy luźno. Nitkę od czółenka naciągamy i palcem zsuwamy oczko. Następnie yy, przesuwamy nitkę pod kciukiem. Ledwo zsunie się z czółenka, wracamy pod palcem wskazującym. I znowu nitkę tą naciągamy, tą puszczamy wolno. Czasami jak nie chce nam po prostu y, zawiązać się supełek, pociągamy leciutko tą nitkę, bo ta nitka musi być, cała, całość pracy wiąże się na tej nitce. Za każdym razem możemy sobie sprawdzić. Zrobiliśmy dwa oczka, sprawdzamy sobie ciągnąc nitkę, czy to oczko nadal nam się rusza. Ono musi być ruchome. I kolejny. Nawijamy nitkę, przeciągamy, przesuwamy nitkę po czółenku od góry. Ona wskakuje nam. Wtedy cofamy pod kciukiem. Tą nitkę naciągamy, tą trzymiemy luźno i leciutko tym palcem sobie pomagając naciągamy oczko.
I teraz pod spodem. Później góra. Naciągamy. Odwijamy, jeżeli potrzebujemy. Znowu pod palcem wskazującym przeprowadzamy nitkę. Dołem naciągamy. I tak pracujemy przez mniej więcej może dziesięć tych parek, czyli dwadzieścia półsłupków robimy. Czyli znowu nawijamy nitkę, górną część czółenka przesuwamy, później nitka wskakuje na dolną część czółenka, wtedy naciągamy nitkę od czółenka, tą na ręce poluźniamy i później ściągamy i dołem przeciągamy, tak żeby tutaj weszła ta czółenko między nitkę. Wychodzi nam coś takiego. I znowu. I jeszcze z dwa oczka, dwa półsłupki. I jak chcemy ściągnąć oczko, nitka przez cały czas jest ruchoma. Możemy ją przeciągać w różne strony. Po prostu bierzemy dwie końcówki naszej pracy razem. W ten sposób przytrzymujemy palcem i zaciągamy nitkę, uważając, żeby nam się tutaj końcówka nie zaplątała. I mamy pierwsze nasze oczko.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że lekcja była pomocna. Jeśli tak, jeśli była wystarczająco jasno, proszę o komentarze. Jeśli nie, proszę również, ponieważ jest to mój drugi filmik z tej serii i chciałabym, żeby lekcje były jak najbardziej przejrzyste, więc następnym razem mogę postarać się zrobić coś wolniej, czy użyć innej techniki. Dziękuję bardzo i zapraszam do następnego filmiku.